Jak poprawnie wystawić fakturę za pomocą mobilnej aplikacji Polska Faktura? Wystawianie faktury rozpoczynamy od wypełnienia nagłówka, w którym podajemy typ faktury, jej numer oraz miejscowość i datę wystawienia. Pole Informacje dodatkowe nie jest obowiązkowe. Dane w nim wprowadzone pojawią się pod nagłówkiem faktury. Następnie wprowadzamy swoje dane w sekcji Sprzedawca oraz dane kontrahenta w sekcji Nabywca. W informacjach dodatkowych możemy podać np. REGON lub adres e-mail. Termin i formę płatności wybieramy z dostępnej listy lub wprowadzamy ręcznie. Na koniec definiujemy towary i usługi, które chcemy umieścić na naszej fakturze. Stawkę VAT wybieramy z dostępnej listy bądź wprowadzamy ręcznie. Kwota podatku VAT oraz wartość brutto zostaną obliczone automatycznie. Istnieje możliwość podania kwoty brutto, na podstawie której zostaną przeliczone podatek VAT oraz cena netto. W dodatkowym wierszu pod tabelą możemy wpisać podstawę prawną przy wszelkiego rodzaju zwolnieniach z VAT-u. Przed wystawieniem faktury sprawdzamy ją, korzystając z opcji Podgląd faktury. Jeśli wszystkie sekcje zostały poprawnie wypełnione, wystawiamy fakturę. Nasza faktura wygląda następująco. Do wystawienia kolejnej faktury możemy wykorzystać dane z poprzedniej. Służy do tego opcja Wczytaj poprzednią fakturę. Pozdrawiamy, zespół polskafaktura.pl.